Odcinek trzynaście kropka trzy, czyli dalej sporządzamy bilans. Ostatnio, czyli w odcinku trzynaście kropka dwa, skupiliśmy się na należnościach i zobowiązaniach, czyli konta zespołu dwa mamy już przeniesione, czy też ujęte odpowiednio w bilansie, natomiast tutaj mamy konto rozliczenie zakupu materiałów. I to jest konto, którego saldo może być właśnie albo debetowe, albo kredytowe, albo też i debetowe, i kredytowe. I teraz najważniejsza rzecz. Jeżeli mamy stan końcowy debetowy, no to zgodnie z tym, co już kiedyś mówiliśmy, będzie to jakiś element aktywów. Natomiast jeżeli stan końcowy będzie kredytowy, no to tutaj będzie element pasywów, pewnie zobowiązań. No to zacznijmy od stanu debetowego, bo widzimy, że jeżeli chodzi o bilans otwarcia, tutaj to, to konto miało tylko stan debetowy w kwocie osiem. Co to będzie? Jeżeli mamy konto rozliczenie zakupu materiałów, to to osiem tysięcy potraktujemy tak samo jak zwykłe materiały. Są to tak zwane dostawy w drodze, inaczej materiały w drodze, to też mogą być towary w drodze. I mówi się, bo to jest kwestia tego, że nie ma dokumentu P Z jeszcze, ale mówi się, że to jest po prostu to samo, co już gotowe materiały. Więc potrzebujemy znaleźć sobie tutaj zapasy i tu, gdzie mamy materiały, pamiętamy, że tu akurat jesteśmy końcem roku. Jeżeli chodzi o materiały, to na pewno będzie to właśnie ta kwota osiem. Do tego pewnie coś jeszcze dołączymy, ale na razie jest to to osiem. Natomiast mamy tutaj też przykład taki, że mamy saldo, które jest kredytowe. To jest stan końcowy, czyli patrzymy na trzydziestego pierwszego grudnia. No i szukamy tutaj odpowiedniej pozycji w zobowiązaniach. Co to jest? To są tak zwane dostawy niefakturowane, czyli sytuacja na odwrót. Materiały do nas przyszły, ale nie mamy jeszcze faktury. Czy mimo, że nie mamy faktury, to wiemy, że i tak ta faktura kiedyś dojdzie, czy będzie zaksięgowana i i tak kontrahentowi będziemy musieli zapłacić. W związku z tym, mimo że nie ma jeszcze faktury, traktujemy to tak samo jak zobowiązanie z tytułu dostaw i usług. Dlatego też idziemy do zobowiązań, właśnie do zobowiązań z tytułu dostaw i usług, tu już mamy wiele pozycji i tutaj w tych zobowiązaniach wykazujemy również stan końcowy kredytowy konta rozliczenie zakupu. I tutaj zobowiązania nasze zwiększyły się właśnie o tą kwotę, tutaj zaznaczoną sześć dwa dwa dwa.
Dobrze, konto trzysta mamy zrobione. No i dzisiaj będziemy mówić właśnie między innymi o zapasach. Co dalej? Dalej mamy konto materiały. No i konto materiały, jak nazwa wskazuje, będzie wykazywane właśnie w materiałach, czyli znowu idziemy do pozycji zapasów i mówimy, że jeżeli chodzi o materiały, to oprócz tego, co już mamy wpisane i wynika z konta rozliczenie zakupu, dopisujemy stan na bilans otwarcia trzydzieści pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt cztery. Natomiast jeżeli chodzi o bilans zamknięcia, wpisujemy również i tutaj jest to kwota trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset salda debetowe. No w tym przypadku nie może być inaczej, nie można mieć materiałów ujemnych. Zakładamy, że antymateria w księgowości nie istnieje, więc jeżeli chodzi o konta takie typowo aktywne jak materiały, czy też środki pieniężne w kasie, no to jedyny możliwy stan saldo to jest debetowy. Dobrze, idźmy dalej. Towary. Tak samo. Tutaj jedyne może, możliwe saldo, jakie może być, jest debetowe. No i zobaczmy, trzy tysiące sto trzy to był stan na początek okresu. No, czyli tutaj wpiszemy sobie trzy tysiące sto trzy, tam gdzie mamy miejsce na towary. Natomiast jeżeli chodzi o stan na dzień bilansowy, mamy to, co tutaj mamy jako saldo, stan końcowy cztery zero siedem osiem. I towary mamy już ujęte. Co mamy dalej? Dalej spójrzmy, mamy konta wynikowe. Kontami wynikowymi zajmiemy się osobno. Z drobnym wyjątkiem. No mamy konta zespołu cztery, mamy konta zespołu pięć, lecz spójrzmy, co tutaj się dzieje. Mamy konto pięćset jeden, koszty działalności podstawowej, pięćset dwadzieścia, koszty wydziałowe. No i powiemy tak, teoretycznie tutaj nic nie powinno pozostać, znaczy wszystko powinno być rozliczone, no bo wiemy, że to są te koszty, które następnie są aktywowane w postaci wyrobów gotowych. Te wyroby gotowe zostają w magazynie albo są sprzedane. Natomiast może być tak, że tutaj coś zostanie. Co to będzie oznaczało? To będzie oznaczało nic innego jak to, że mamy produkcję w toku. I w takim przypadku księgowy ma dwie możliwości. Albo dokonuje po prostu przeksięgowania wcześniej na konto sześćset ileś, powiedzmy, produkcja w toku, czy produkcja niezakończona, albo po prostu zostawia to tutaj, no bo to są właśnie wydatki na coś, co się produkuje, na dzień bilansowy nie zostało zakończone i ta produkcja po prostu w kolejnym roku będzie trwała dalej. Tu będą kolejne wydatki, czy inaczej kolejne koszty będą aktywowane właśnie w postaci tych wyrobów gotowych. Kiedyś one będą wytworzone, wtedy będą przeniesione z tych kont pięćset na odpowiednie konto wyrobów gotowych. Dlatego tu musimy uważać. Mimo że to są konta kosztowe, to w tym momencie one przyjmują funkcję konta bilansowego, mianowicie produkcja w toku. Widzimy, że na początek okresu nie wystąpiła, na koniec okresu tak. No to w takim razie wyszukujemy odpowiednią pozycję. To będzie ta pozycja półprodukty i produkty w toku. Tu mamy zero, natomiast tutaj powiemy, że mamy tysiąc pięćdziesiąt siedem i jeszcze dwieście dziewięć. Konto koszty wydziałowe, ono później jest przerzucane na poszczególne produkty. Zakładam, że tutaj przy tych kosztach działalności podstawowej jest bardzo rozbudowana analityka, jak zazwyczaj jest w firmach produkcyjnych na każdy produkt. Wiemy, że mogą być też te koszty niewykorzystanych zdolności produkcyjnych w kosztach wydziałowych. Zakładam, że tutaj nie ma żadnej takiej mm, sytuacji. Możemy również założyć, że jeżeli chodzi o te półprodukty, że tutaj inwentaryzacja również potwierdziła, że tak, jest to dobra kwota. Czyli zakładamy, że wszystko, co miało być zrobione w księgach rachunkowych, było zrobione. Ufamy w pełni tym kwotom, które tutaj mamy. Półprodukty i produkty w toku. Dobrze, co dalej? Dalej mamy konta zespołu sześć. No i zobaczmy, tutaj mamy trzy konta. Ja najpierw te konta zaznaczę i przeniosę do góry, ponieważ no wiemy, że one będą potrzebne również tam, gdzie mamy zapasy. Zobaczymy, co jeszcze będzie w tych kontach, więc ja te konta powiedzmy, że tutaj dołożę. I mamy pierwsze konto wyroby gotowe. Wyroby gotowe, no to są wyroby gotowe, tudzież produkty gotowe. Jak chodzi tutaj o nazewnictwo w bilansie, słowo wyroby gotowe, produkty gotowe traktujemy zamiennie. Tutaj jest kwestia rachunku zysków i strat. W rachunku zysków i strat zakładamy, że produkty, czy też przychody ze sprzedaży produktów, to jest szersze określenie, a w ramach tych przychodów ze sprzedaży produktów mieszczą się przychody ze sprzedaży usług oraz przychody ze sprzedaży właśnie wyrobów gotowych. I tak, co my tutaj mamy? Mamy wyroby gotowe, czyli tak, na początek okresu było to dwadzieścia jeden pięćset dziesięć, na koniec okresu mamy piętnaście czterysta pięćdziesiąt pięć. Ale to nie wszystko. Mamy jeszcze odchylenia od cen ewidencyjnych. Tutaj akurat mamy debetowe. Natomiast one równie dobrze mogły być kredytowe i wtedy byśmy musieli odjąć te salda, które mamy po kredycie. Co by jeszcze mogło być? Naprawdę przy każdym aktywie mogłyby być odpisy aktualizujące, zarówno zwiększające, jak i zmniejszające, o wiele częściej zmniejszające, ale generalnie odpisy aktualizujące wartość aktywów. I my je też wtedy odpowiednio, jeżeli byłoby to saldo debetowe, to dodajemy, jeżeli kredytowe, odejmujemy od pozycji danego aktywa. U nas Gdy patrzymy na te produkty gotowe, no to widzimy, że na początek okresu jest bilans otwarcia po debecie, czyli dodajemy te nasze odchylenia. Bilans zamknięcia, odchylenia również są debetowe, czyli dodajemy jeszcze czterysta siedemdziesiąt jeden. No i wyroby gotowe mamy zamknięte. Przy okazji tutaj przeniosło się nam konto czynne rozliczenia międzyokresowe kosztów. I teraz, no jedna rzecz do sprawdzenia, czy one są długo czy krótkoterminowe, no to już by wynikało po prostu z, z charakteru ym, operacji, więc tutaj musielibyśmy po prostu sprawdzić. No chyba że gdzieś w analityce już mamy tak księgowanie, że wiemy, czy jest długo czy krótkoterminowe. My załóżmy, że one są krótkoterminowe. No i jeżeli mamy czynne rozliczenia międzyokresowe kosztów, wiemy, że dla nich jest specjalnie pozycja przygotowana i ta pozycja jest na samym dole, jeżeli chodzi o aktywa obrotowe. Mamy tutaj krótkoterminowe rozliczenia międzyokresowe. I zobaczmy, na początek okresu była to kwota dwieście sześćdziesiąt, natomiast na koniec okresu mamy tutaj kwotę pięć. Zgadza się? Tak. Pierwsza tutaj kolumna bilans otwarcia, druga bilans zamknięcia, bilans otwarcia dwieście sześćdziesiąt, bilans zamknięcia pięć. Jeżeli nie bylibyśmy pewni, czy to są te czynne, czy bierne i co mamy na tym koncie, no to podstawowa zasada. Powiedzmy, że ktoś tutaj nie dał takiej ładnej nazwy konta, jak my mamy. Podstawowa zasada jest taka, jeżeli jest po stronie debetowej, no to jest aktywo. Jeżeli aktywo, no to muszą być czynne rozliczenia międzyokresowe kosztów. Bo jeżeli byłyby bierne, no to byłyby wtedy stany końcowe kredytowe. No i tutaj mamy już kolejną część skończoną. Co nam jeszcze zostało? Zostały nam konta zespołu osiem, czyli kapitały. Natomiast na co musimy zwrócić uwagę? Jest tutaj bieżący podatek dochodowy, który wpłynie nam na wynik finansowy, więc to konto zostawiamy. No mamy jeszcze konto wynik finansowy, również weźmy sobie to konto. Jako że kapitały mamy na samym początku w pasywach, to ja wezmę i te konta przekopiuję. Przejdziemy tutaj sobie na samą górę. Tak, jeszcze raz skopiujemy, przepraszam, żeby nam nic nie zniknęło. A przejdziemy sobie na górę, żeby po prostu te konta mieć pod ręką. Mamy. Dlaczego wzięłam też konto wynik finansowy? Konto wynik finansowy wzięłam dlatego, że zobaczmy.
W poprzednim roku wynik finansowy to było dwadzieścia jeden tysięcy sześćset trzydzieści osiem jednostek, w których tutaj mamy te dane podane. A teraz nie ma nic. Czy to znaczy, że wynik wynosi zero? Nie, to znaczy, że my po prostu będziemy dopiero ten wynik ustalać. Natomiast e, ktoś mógłby powiedzieć, no co się stało z tą kwotą dwadzieścia jeden tysięcy sześćset trzydzieści osiem? Tutaj można by było popatrzeć na obroty. Już akurat te kolumny schowaliśmy. E, natomiast no, ten wynik został rozdysponowany. Mógł być przeniesiony na wynik lat ubiegłych. Raczej chyba nie, bo nie ma tutaj konta osiemset dwadzieścia, więc zakładamy, że są tam zera. Czyli mm, być może był przeniesiony na kapitał zapasowy, albo po prostu został on rozdysponowany chociażby w formie dywidendy. No dobrze, a my zacznijmy od kapitału podstawowego. Kapitał podstawowy widzimy, że nie zmienił się. Obecnie wynosi tysiąc dwieście pięćdziesiąt, rok temu wynosił również tysiąc dwieście pięćdziesiąt, więc to jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, kapitał zapasowy. I teraz zobaczmy, czy na pewno się nam dobrze przekopiowało, żeby tutaj nie było żadnych pomyłek. No tak, nie było w ogóle, a teraz zobaczmy, mamy osiemnaście tysięcy trzysta jeden. Dobrze, czyli kapitału zapasowego rok temu nie było. Teraz wynosi osiemnaście tysięcy trzysta jeden. No to możemy się domyślać, on pewnie powstał z tego zysku, ale też nie cały. Więc być może około trzech tysięcy było wypłaconych w formie dywidendy. No właśnie, a znaczna część powiększyła tutaj kapitał zapasowy. Czyli kapitał zapasowy obecnie wynosi osiemnaście tysięcy trzysta jeden, rok temu było zero. Dobrze, więc tutaj mamy drugą rzecz, no i ten wynik finansowy. Jeżeli chodzi o to, co będziemy mieć w tym roku, no to tutaj dopiero będziemy ustalać, hmm, to będzie przedmiotem kolejnego odcinka. Natomiast rok temu, jak najbardziej tak, pokazujemy, rok temu ten wynik to było dwadzieścia jeden tysięcy sześćset trzydzieści osiem. Hmm, Widzą Państwo, tutaj akurat z automatu tak był ustawiony bilans, że pokazuje nam, że ten zysk został przeniesiony. My sobie to skasujemy, powiemy nie, akurat w tym przypadku Schimmel czy układ bilansu nam nie pomaga. Wiemy, że zysku z lat ubiegłych nie ma, bo musiałby on być na koncie, no zazwyczaj o numerze osiemset dwadzieścia właśnie, niepodzielony wynik ubiegłego okresu. No i tym sposobem wszystkie konta bilansowe, no oprócz wyniku finansowego, mamy odpowiednio tutaj ujęte, przyporządkowane do poszczególnych pozycji bilansu.